Uff, hej kochani, tak troszkę niepewnie, ponieważ nie jestem pewna, jestem pewna tego, co chcę zrobić, ale nie jestem pewna, jak to wyjdzie i jednak troszkę czuję taki dreszczyk emocji, troszkę się boję, z drugiej strony jednak chcę zmiany i tak wiecie, takie mieszane uczucie, ale tak. Czas najwyższy zrobić coś z włosami i stwierdziłam, że obetnę je sama, także bez zbędnego gadania muszę się uspokoić. I przechodzimy do rzeczy. Od razu mówię, nie naśladujcie mnie, nie róbcie z tego sami w domu, jeśli chcecie, idźcie do fryzjera, jeśli chcecie zrobić to co ja, no to robicie to na własne ryzyko, ja za nic nie będę odpowiadać, bo nie jestem fryzjerem i sama nie wiem, czy nie zrobię sobie czasem krzywdy, ale jutro jeszcze mam wolne, także ewentualnie pojadę gdzieś do fryzjera, żeby ratował sytuację, a teraz czas na to, co się będzie działo za chwilę.
To było coś strasznego. Pierwsze cięcie, po prostu ręce mi się trzęsły, ale jestem zadowolona z tego, jak to wyszło. Co prawda idealnie nie jest. Teraz muszę znaleźć sposób na kręcenie włosów. Ta strona mi się podoba, jest taka pokręcona, ale troszkę bardziej prosta. Tutaj, jak widzicie, wyszło mi to troszkę brzydko, ale nic, czego spokojnie się nie nauczę. Także tak, kochani, taki krótki em, film. <laughs> Po prostu nie wierzę, że to zrobiłam. <laughs> Jeśli, tak, wiadomo, umyję teraz głowę, Zobaczę, że są jeszcze jakieś nierówności, to wezmę nożyczki i sobie te włosy w tych miejscach pocieniuję, a jeśli za kilka dni okaże się, że jestem bardzo niezadowolona, no to nie zostanie mi nic innego jak iść do fryzjera, ale na chwilę obecną jestem podekscytowana i tu chyba jeszcze taka, wiecie, troszkę adrenalina, trochę głupie, obcięłam sobie włosy, ale tak, wieki ym, nic z tymi włosami z długością nie robiłam, także dla mnie to jest naprawdę ogromny krok, ale nie róbcie tego sami w domu. Ym, dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam ym, bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie, czy woleliście mnie w długich <laughs> włosach, ale wydaje mi się, że długie włosy były piękne, ale niestety straciły na objętości i teraz mam wrażenie, że jest ich o wiele więcej, także kochani, dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Buziaki! Pa, pa!